Inaczej schowajcie do plecaków. Nie przydadzą się na trasie, bo jest dosyć jasno. W tym roku mamy dosyć komfortowy start.
Trzy, dwa, jeden, start!
Brawo! Do roboty! Powodzenia!
Yeah!
Do kogo machasz, bo ja nie widzę? Dobra, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, no, wyjdź, wyjdź z grupy, żeby nie.
Goń go, goń go!
Dawaj, dawaj! Zapierdalaj!
Myślę, że znicze tu leżą, kurwa. Było ciężko, znicz to potem dla mnie może być.
Na zakończenie.
No. Dobra. Piękna pogoda się zaczyna, słoneczko. Mamy prawie 10. kilometr ze 103. Na razie spoczko. A to początek. Patrzcie, jak ładnie tu. Lasy, w których spędzałem lato u babci. Razem z kuzynem Radkiem. Radek, pozdrawiam. Pięknie.
Tu kolega z Żar. Żary, pozdrawiam Żary. <laughs> 5 km do punktu pierwszego. Jesteśmy na trzecim. Którego to jest pierwszy, drugi, trzeci. <laughs> Gonimy. Znaczy oni nas gonią. Patrzcie, jak to jest pięknie. Ale nie chcę stąd odchodzić, bo lasy są przepiękne. Obrośnięte mchem. Z hamaczkiem przyjechać. I do hamaczka tutaj nawiążę. Chyba się wrzucę faktycznie tego hamakowanie i namiotowanie, ponieważ bieganie coś mi nie wychodzi ostatnio. Przy prawie 60 km kolana nie wytrzymują, bolą mnie cholera. Nie idzie już biec. Nie wiem. Przed graniem tak będę musiał jakoś to ponaprawiać, podleczyć i posuplementować konkretniej.
Ale kolano to jest temat, który już męczył kiedyś przez lata. Kiedyś też to leczyłem. Wyszedłem z tego. Pozdrawiam pana Gieremka, mojego fizjoterapeutę. I teraz niestety jest jak jest. No, ten bieg był biegiem sprawdzającym tak naprawdę. Po 5 latach. Tak, żeby głowę trochę wyczyścić. I na pewno wyczyściłem głowę, nawet jeśli by teraz schodził z trasy. Zrobiłem prawie 6 dyszek. Bardzo fajny czas. W pięknych terenach zielonogórskich lasów. Czyste lasy. Są małe momenty, że gdzieś tam jakieś, ale to naprawdę czyściutkie lasy. I będę schodził. Szkoda. Milenka z Olą na punkcie czekają na mnie. Ale nie jestem przegrany. Zrobić 6 dyszek prawie. To jest bardzo fajny wynik. I troszkę kalorii spalonych. Tyle. Pozdrawiam z Zielonej Góry. Z pięknych terenów. Przepięknych. Naprawdę polecam Wam ten bieg. Fajna organizacja, fajni ludzie, fajne punkty. Dobrze trasa oznaczona. Na razie, hej. Mój medal jest.